Chciałem zapytać, jak personalnie widzicie przyszłość Preacta? Myślicie, że więcej stron, szczególnie takich bardzo popularnych i dużych stron, będzie się na niego przerzucało, czy jednak dalej Preact będzie tą standardową opcją?
Mhm. E, ja...
Czyli pytanie było, jak widzimy przyszłość Preacta i czy jaka będzie przyszłość tego Preacta według nas?
Mhm, mhm. Mm. Hmm. Szczerze, ja widzę e, Preacta w zastosowaniu A M P, to się chyba A M P nazywało, czyli to, to, to takie, to takie, ale wtedy jeszcze nie było.
Tylko że A M P jest martwe.
E, ale te, tego typu zastosowania, czyli potrzebujemy naprawdę minimalnego bundle size, tutaj widzę Preacta jako wybór, ale chyba wyłącznie w tych miejscach.
To jest też dobre pytanie, ponieważ wydaje mi się, że bardzo łatwo można przetestować, czy nasza aplikacja po przejściu na Preacta, co powinno być w sumie bezbolesne i w miarę proste, czy ona nadal działa tak samo.
Mm. No pytanie, czy wiesz, czy się nie wywali na, na pysk cały ekosystem, który masz podpięty do tego.
Tak, ale jeżeli na przykład...
Nie oszukujmy się, React to jest cienka lipka, gro to jest przecież biblioteki, których używasz oprócz tego.
Tak, ale jeżeli na przykład tworzysz coś, co niekoniecznie jest aplikacją, tylko na przykład statyczną stroną, która korzysta z Reacta, a jest teraz taka moda, to użycie Preacta może ci znacznie obniżyć bundle, nawet właśnie sześciokrotnie.
<laughs> Oj tak. Tak.
Więc
E, siema, ja mam pytanie odnośnie tego, bo się zastanawiam, jak według was powinien wyglądać podział, e, załóżmy, że jest jakieś repozytorium i ono ma jakąś określoną ilość ludzi, którzy się nim regularnie zajmują. To repozytorium jest w jakiś sposób finansowane, to jak rozdzielamy kasę pomiędzy ludzi, którzy robią kontrybucje? Czy wszyscy dostają tyle samo, w zależności od tego, ile kodu napiszą, jak wartościowy jest to kod?
E, ja nie wiem, jak to zrobić dobrze, ale mogę wam powiedzieć, jak to <laughs> zrobiła dość popularna biblioteka, a mianowicie ESLint.
to jest świetne pytanie. Są różne podejścia do tego.
Skądinąd możecie, możecie znać. ESLint, jak widzicie, to jest artykuł sprzed dwóch lat, miał roczny eksperyment, w ramach którego płacili mm, głównym maintainerom, e, członkom komitetu sterującego ESLinta, pięćdziesiąt baksów za godzinę kontrybucji do ESLinta.
Okej, okej. Nie wiem, jak to robią inne paczki, prawdę mówiąc. Eee...
Wiem, że Babel miał takie podejście, że oni faktycznie mieli chyba jedną osobę na stałe, której po prostu płacili pensję pełną.
Mhm, mhm.
No to w zeszłym roku o tym pisali. E, I kogoś na pół etatu.
Okej, okej, okej. Czyli, czyli no jakby to jest też jakaś forma, że zawiązujesz jakąś postać działalności i zatrudniasz tak naprawdę ludzi, nie?
Jak to zrobić dobrze? Hmm?
Do, do pracy za te pieniądze.
Tak, tak.
Natomiast w jaki sposób wypłacić osobom, które pracują rzeczywiście No, charytatywnie.
I jak to weryfikować, na ile jakościowa jest ta praca?
Tak. I czy to wtedy jest to praca charytatywna?
O, o, nie mam pojęcia. O, to jest chyba ciężki temat. Także ciężko mi się tutaj nawet wypowiedzieć.
Też ciężko jest zmierzyć tak naprawdę kontrybucję, bo mierzyć to po liniach kodu, czy po... To nie?
Moja ulubiona metryka, log.
No tak, tak, tak. Ale może po linii kodu, po liczbie linii kodu usuniętych.
O, o tak, to, to
To jest, to jest moje ulubione.
Dobra. E, cześć. E, kolejne pytanie. Korzystaliście może ze Svelta, a jeżeli tak, macie o nim jakąś opinię, co o nim sądzicie?
Ja nie korzystałem, ale mam opinię na każdy temat, więc chętnie się wypowiem. <laughs> Nie, no wygląda spoko.
ja nie miałem okazji robić niczego, niczego większego. E, bardzo, bardzo mnie urzekła prostota reaktywności w Svelcie.
Ja, ja mam takie przemyślenie w sumie, które już chyba któryś raz powtarzam, że te projekty typu Svelte albo teraz mój ulubiony Solid kropka J S, one tak naprawdę nie, ma, nie, nie mają szansy, żeby się przebić do mainstreamu takiego, żeby pobić tę topową trójkę, czyli Angulara, Reacta, Vue.
To... Mm. Mhm. Mhm.
Natomiast one bardzo silnie wpływają na rozwój tych trzech narzędzi. Czyli jak pojawił się Svelte, to zaczęła się wielka dyskusja, dyskusja w community na temat tego, czy w ogóle jest nam potrzebny <coughs> framework, czy nie wystarczy nam odpowiednio wyrafinowany kompilator kodu, który...
Svelte jest notabene kompilatorem.
Dokładnie. Jak pojawił się Solid, to zaczęła się dyskusja, czy w Reactie nie da się poprawić hooków. No, jest tego masa, tak? Tak takich małych projektów, które jednak bardzo silnie wpływają na, na mainstream.
Hmm? True, true.
Więc ja bym to bardziej tak postrzegał, jako ciekawostkę, która być może kiedyś wpłynie na... Ale nie musi być.
Mamy pytanie.
Zobacz, Łukasz macha ręką.
Mamy pytanie.
Dobra, okej.
O.
Pytałem o to, czy zauważyliście może jakieś ciekawe trendy pod kątem developer experience, ponieważ padł ten termin przed chwilą i myślę, że może warto byłoby o nim powiedzieć, jeśli macie jakieś ciekawe właśnie, jakiś ciekawy insight, może u was w firmach coś takiego się dzieje, albo wiecie o jakichś praktykach właśnie, które wpływają pozytywnie na ten D X.
Mhm. Mhm. Mm.
Ciekawe trendy. Wydaje mi się, że teraz to jest główny jakby taki temat, na którym się skupia bardzo wiele firm, żeby poprawić developer experience, ale nie tylko dla swoich pracowników, ale też dla osób, które używają narzędzi, które wypuszczają te firmy.
Mhm. Um, mi się kojarzy bardzo fajny ruch, który gdzieś widać od zeszłego roku, czyli ruch Zero Configuration. E, większość narzędzi, nie wiem, rzućmy tutaj przykładowo TurboRepo już wspomniane, czyli e, podejście do monorepo od Vercela. E, rzućmy tutaj Parcela, czyli e, właściwie bundler na, na sterydach.
Jeśli po prostu zainstalujecie gołą paczkę, na przykład Parcela, ona będzie działała pod jedną komendą. Nie musicie robić ani, ani grama konfiguracji, żeby obsłużyć większość scenariuszy, e, takich dość, dość podstawowych. Do tego macie bardzo dokładną i szczegółową, szczegółową dokumentację. Do tego macie często jakieś, nie wiem, dłuższe serie artykułów, które opisują, jak coś należy robić. Do tego macie konkretne kursy wideo, które pokazują, jak używać narzędzia albo platformy.
To jest też ciekawe teraz ten,
To się ładnie składa właśnie, moim zdaniem, na taki dobry developer experience.
ten, ten trend też widać na przykład po Remixie, gdzie oni mają też serię artykułów Remix kontra coś tam. Jak, albo Remix dla deweloperów Nexta.
Mm.
Czyli żeby tak ściągnąć osoby, które już używają dobrych narzędzi do, no, do innych narzędzi.
Mhm. Właśnie teraz tego nie, nie znajdę, e, ale Kent C. Dodds jak dołączył do, do Remixa, może to będzie u niego na, na blogu, to pierwsze, co się pojawiło, to pojawiło się takie mega obszerne, parogodzinne mm, wideo, e, gdzie on prezentuje, gdzie on właśnie buduje aplikację od zera w Remixie.
Mhm.
E, już taką dość produkcyjną. Także nie jest to, wiecie, Hello World, e, tylko jest już dość konkretna, produkcyjna aplikacja.
Tak. Ale to jest też świetny trend, jeżeli chodzi o marketing, bo dostarczanie dobrego developer experience i robienie dookoła tego marketingu powoduje, że ludzie zaczynają pisać aplikacje.
A. Mhm.
Jeżeli pisze się je łatwo, to piszą ich więcej. Jeżeli piszą ich więcej, to one się częściej pojawiają na GitHubie, częściej się pojawiają na różnych blog postach e, za darmo zupełnie, tak?
Oczywiście.
Ten, ten, ten marketing.
Mhm.
I jakby wieść się niesie. Im więcej osób usłyszy o danym narzędziu, tym więcej zacznie go używać, im więcej zacznie go używać, tym potem będzie łatwiej zmonetyzować.
Mhm.
Jeszcze nie wiem, jaki mają plan na to, ale, ale tak.
Wszystko się, wszystko się zgadza. O.
Dobra, e, mam jeszcze jedno pytanie, e, bo było nawiązanie właśnie o Developer Experience i o dokumentacji i tutaj moje pytanie, co uważacie za ważne w dokumentacji? Jaka dokumentacja to ważna i przydatna dokumentacja?
Jaka dokumentacja to...
Tak.
<laughs>
Czekaj, możesz powtórzyć ostatnie zdanie?
E, Jaka, co, co dla was ważne jest w dokumentacji?
Jaka dokumentacja jest ważna i przydatna?
Jak ważna jest dokumentacja?
Nie, co, co dla was personalnie jest ważne w dokumentacji, aby była ona czytelna, dobra i przydatna dla dewelopera?
Mm. Na po...
Wyobraź sobie projekt i chcesz się go nauczyć. Co byś chciał zobaczyć w dokumentacji?
Mhm. E, Okej.
<laughs>
E, na dzień dobry chciałbym zobaczyć prosty template projektu.
Mhm.
Mm, przejście krok po kroku po rozwiązaniu, jak, jak go stworzyć i skonfigurować, a potem chciałbym zobaczyć jakiś real, ta, real life scenario.
Okej, czyli takie introduction, getting started, tak? Tak, żeby od razu coś zacząć robić, a potem
Tak. A potem chciałbym mieć cookbooki, czyli e, najpopularniejsze problemy mm, i opis, jak je rozwiązać.
cookbook. Czyli takie y, przerośnięte F A Q jakby.
Takie przerośnięte F A Q typu, nie wiem, e, czekaj. Niedawno Vue, Vue kropka J S opublikowało trzecią wersję, przy okazji miało major update e, swojej dokumentacji i naprawdę Dokumentację mają świetną, mają krok po kroku przejście, czym właściwie jest Vue, z interaktywnymi przykładami, mają masę e, drobnych przykładów, którymi możecie się pobawić bezpośrednio na, na stronie, bez wychodzenia w ogóle z przeglądarki i z ich strony.
Mhm.
I na pewno, o, mają też best practices, co jest moim zdaniem też bardzo
Super. Osobny dział o TypeScriptie.
oddzielny dział o TypeScriptie. E, I jeszcze chyba nie mają cookbooków, mm, ale wiem, że to tworzą.
I to, co jest dla mnie też istotne, to jak już skończysz czytać to wszystko, to na pewno natrafisz na jakiś problem, który nie był rozwiązany w tych e, przykładach czy, czy w cookbookach. To dla mnie ważne jest dopiero wtedy tak naprawdę dokładne opisanie A P I, krok po kroku.
Hmm?
Każda funkcja, co robi, co przyjmuje, co zwraca. Tak naprawdę to jest trzeciorzędne, jak się zaczyna czegoś uczyć.
A P I?
Tak. W sensie, jak widzisz, jak coś użyć, to po prostu używasz, a żeby doczytać takie szczegóły i szczególiki implementacyjne, to jest gdzieś tam na końcu.
Mhm. Fair, fair, to się, to się zgodzę. No, to, czego ja oczekuję, to szybki ramp-up. Fajnie, jak jeszcze są analogie. Ty mówiłeś, że ostatnio kupiłeś książkę.
Tak. Kupiłem książkę Rust for e, JavaScript Developers i e, ona jest akurat za darmo, więc jej nie kupiłem, ale kupiłem też drugą e, Rust for Web Developers, którą teraz będę czytał sobie.
Mhm.
I tam ona właśnie jest przygotowana w ten sposób, że jest dostosowana do osób, które mają już pewną wiedzę na temat pewnych technologii i właśnie wtedy łatwiej przez analogię się nauczyć.
Mhm. Nauczyć. No, także to jest, to jest e, też dobry, mm, dobry punkt, że uczymy się przez analogię.